Masz go znaleźć, Clay! Natychmiast! Jak mogłeś czekać całą noc?
Gdzie dzwonisz?
Na policję.
Ja jestem z policji.
Więc dlaczego siedzisz tutaj zamiast szukać mojego syna?
Betty, to tylko kolejny kawał. Typowy Carlton. Zapomniałaś o żabach?
To o co innego tu chodzi. O Frediego?
Zachowujesz się, jakbym o tym nie wiedział. Betty, widziałem krew Michaela, rozmazaną na podłodze, tam gdzie go znaleźli.
Ale nie widziałeś jego. Stracił najlepszego przyjaciela. Powiem ci coś, szefie. Nasz syn myślał o Michelu każdego dnia. Przez całą dekadę. Nie ma mowy, żeby sprofanował jego pamięć, robiąc sobie żarty w pizzerii Frediego. Zadzwoń do swoich ludzi. Natychmiast!
Hej Nora, tu Dan. Wróciłem do pizzerii, żeby się rozejrzeć. Bark mówi, że jego syn się tu ukrywa, bo robi wszystkim kawał. To tu zastałem jego przyjaciół wczoraj.
Och, przynieś mi świeżego precelka.
Ciężko nawet powiedzieć, czy to budują, czy burzą. Ue, fu, dawno nikt tu nie sprzątał. To tylko kostium.
Stanley!
Pamiętasz go?
Jak mógłbym zapomnieć mechanicznego jednorożca? I te twoje schowki. Powiesz mi, co tam się kryło przez te wszystkie lata?
Sama nie wiem. Pamiętam, że przyjechałyśmy tu jeszcze raz z ciotką. Pewnie zabrałyśmy stąd ubrania. Sprawdzę, czy znajdę jakieś albumy czy inne zapiski, które mogłyby pomóc. Chyba coś znalazłam.
Wyglądacie na szczęśliwych.
Ta.
To ty i sami? Charlie, to co się stało we Freddym lata temu? Wiesz, że nie obwiniam twojego ojca, prawda?
Wiem, ale ja chyba tak. Pamiętam, jak przebierał się dla nas w strój żółtego niedźwiedzia, tańczył, brykał w takt piosenek. To była część jego samego. Mój ojciec był restauracją.
Charlie, nie mów takich rzeczy, wiesz, że to nieprawda.
A czy... czy ty wiesz, jak mój ojciec się zabił?
Pamiętam, że moi rodzice szeptali coś o nożu i całej tej krwi.
Był tam nóż i była krew. Ciocia przyjechała po mnie do szkoły w połowie dnia. Wiedziałam, że coś się stało. Nie wychodzi się w środku lekcji, jeśli wszystko jest w porządku. Zabrała mnie do samochodu, a potem powiedziała mi, że tata nie żyje i spytała, czy wiem, co to znaczy. Przytaknęłam. Powiedziała, że zostanę u niej przez parę dni i zabierzemy z domu trochę rzeczy.
Gdy weszłyśmy do środka, zasłoniła mi oczy, żebym nie widziała, co zaszło w salonie, ale widziałam.
A więc to tak on.
Oczywiście.
Przykro mi.
Donikąd nas to nie prowadzi. Co za bałagan. Sami i ja jako maluchy, noworodki, potem niemowlęta. Zdjęcia domu, imprezy.
Charlie, patrz!
Kostium żółtego królika. Ktoś musiał być w środku. A ten artykuł. Mój tata miał partnera biznesowego? Tak tu napisali.
Charlie, John! Zniknął! Jason zniknął! Wrócił do Frediego!
Nie! Gdybym tylko mógł. A!
Lepiej sobie odpuść.
Kto tam jest? Wypuść mnie! Chyba nie powinienem być zaskoczony. Nie można ufać królikowi, tak bym powiedział.
Cicho bądź.
Dave? Co to za imię seryjnego mordercy?
Powiedziałem, że masz się nie odzywać. I nie jest to rozkaz, a przyjacielska sugestia. Wiesz, co masz na sobie?
<laughs> Kieskę twojej dziewczyny?
Uroczy jesteś, ale nie. Nie masz też na sobie zwykłego kostiumu. Te stroje zaprojektowano w dwóch celach. By nosili je goście tacy jak ja i by służyły jako animatroniczne kukły, takie jak te na scenie. Kapujesz? Wszystkie mechanizmy stroju wciąż są w środku. W całości utrzymują je sprężynowe zatrzaski.
Hmm?
Łatwo możesz je przypadkiem uruchomić. Wystarczy najdrobniejszy ruch. To stary kostium, jedno z pierwszych dzieł Henry'ego.
Henry? Yy, kim jest Henry?
Henry, ojciec Charlie, twojej koleżanki. <laughs> Nie wiedziałeś, że to on stworzył to miejsce. Cóż, to jeden z jego pierwszych strojów. Jeśli uruchomisz zatrzaski, staną się dwie rzeczy. Najpierw one same wbiją się w twoje ciało, bardzo głęboko je raniąc, a chwilę później komponenty animatroniczne, cała ta ostra stal i twardy plastik wbiją się w ciebie. Umrzesz, ale bardzo powolną śmiercią. <laughs> Poczujesz, jak twoje organy są przebijane. Strój nasiągnie krwią, a ty będziesz w agonii przez długi, długi czas. Spróbujesz krzyknąć, ale nie będziesz mógł, bo twoje struny głosowe zostaną zerwane, a płuca napełnią ci się krwią, aż w niej utoniesz.
Yy, skąd to wiesz?
A jak sądzisz?
Yy,
<laughs> Lepiej się nie ruszaj.
Hmm, ktoś zaspawał drzwi. Kto mógł to zrobić?
A Jason jest tam w środku!
Musi być jakieś inne wejście.
Jest. I wiem gdzie. Za mną!
Oby nam się udało potem wyjść.
Będziemy nad tym rozmyślać później. Teraz musimy znaleźć Carltona i Jasona. Lamar, chodź ze mną. Reszta z was niech obstawia tę w głównym pomieszczeniu. W ten sposób będziemy mieli podgląd na całą restaurację. Ze wszystkich kamer. Jeśli Jason tu jest, odnajdziemy go.
Nie sądzę, że powinniśmy się rozdzielać.
Chwilka.
A skąd to masz?
Dał mi je pan Burke.
Idźcie ku głównej scenie. My poszukamy go tutaj.
Dobra.
Gotów?
Marla!
Charlie, znaleźliśmy już Jasona.
Jason? Jason, jak mogłeś?
No właśnie, jak tu wszedłeś?
Wywietrznik.
Mogłeś zginąć!
Okej, okej, cieszę się, że jestem taki ważny i wszyscy za mną tęsknili.
Jesteś ważny!
Dobra, zobaczmy, co tu się wyrabia.
Patrz! Lamar, musimy ich ostrzec.
Charlie, stróż się tu kręci. Kryjcie się.
Nie ma czasu. Muszę być widoczny, jeśli mnie szukają, na pewno sprawdzą kamery. Głosy. Ktoś tu jest?
To ja, to ja, to ja.